Silent night, holy night, all is calm.
Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Kochani, kochani, wasz ulubiony youtuber, jakby ktoś nie wiedział, to ja, tak, to ja jestem waszym ulubionym youtuberem. Wstałem dzisiaj o 12, czyli cały czas system 5 rano, chyba 4 czy 5 i 12 wstawanie jest cały czas u nas i naprawdę mnie to męczy, bo 12 wstać to jest nie dość, że w tych czasach zimowych dzień stracony, no i właśnie dlatego, że ja nie chcę, żeby ten dzień był stracony, to wstaję o 12 i jak w Kevinie rodzina, latam, zaczynam wszystko ogarniać, żeby nadrobić dzień, a więc jestem cały czas w gonitwie, cały czas we wszystkim. Zaczynamy tego vloga, jeśli jeszcze nie obserwujesz mojego kanału, koniecznie to zrób, a my lecimy z kolejnym vlogmasem za 3, 2, 1. Specjalnie tak na razie trzymam, bo muszę wam coś wytłumaczyć. Pamiętacie, jak na ostatnim vlogu robiłem kompot z suszu, w sensie zwędzonych owoców i dużo osób mi napisało, że za dużo, za mało, więc nie wiem, ale zrobiłem całą butelkę, bo tak naprawdę tego kompotu nie wyszło za dużo i jeszcze go nie próbowałem, prawda? Ale przez to, że masz łapczywych ludzi w swojej rodzinie, to zaglądam do lodówki, a z mojego kompotu zobaczcie, ile mi Szarlotka z Angeliką zostawiły, bo Szarlotka też piła, Angelika też piła, powiedziała, że jest po prostu fantastyczny, dobry, a mi zostało właśnie tyle. Tyle z tego wszystkiego. Także oficjalnie wasze zdrowie, jeśli Angelika ma rację, to i jest dobry, to robię dzisiaj drugi raz. Wasze zdrowie. Nie wiem, dlaczego ludzie mówili, że nie można robić zwędzonego, że faktycznie jest gorszy. Pyszny. Pyszny i taki jak dziadkowy. Wasze zdrowie.
Last year I thought about how things can come around just like that if everyone is here to say.
Ale masz ładną choinkę, co? A ta mama nasza zdolna. To nie jest cukierek do jedzenia, halo! To nie jest to... Co ty masz? Masz czekoladę w dłoni, jeszcze chcesz cukierka z choinki? O! Co ty robisz za przeprowadzkę? Mama wczoraj tak walczyła o to. Daj, odkładamy, dobra? Odkładamy ładnie. Raz. Pięknie. I jeszcze dwie rzeczy, które warto pokazać. Otóż ostatnio przyszedł do mnie Mikołaj. Gdzieś moja teściowa Aga z jej partnerem, nie wiem skąd, zaczepili Mikołaja i Mikołaj powiedział, że ma prezent i dał im po to, żeby mi przynieśli. Widzę, co to jest, bo to jest Rituals i wow, moja ulubiona seria Samuraj. Samuraj i Sakura. Angelika woli Sakurę, ja wolę Samuraja. I to jest zestaw dla mnie od mojego Mikołaja. Podobno jeszcze gdzieś na mailu mamy kolejną część tego prezentu, więc wnioskuję, że może to być jakiś masaż, coś takiego. Ale tu mamy tak, tu mamy pod prysznic, w sensie tą piankę. Tu mamy po goleniu coś.
Tu mamy do golenia piankę i to, co to jest? Uuu, jakieś perfumy od Rituals. Dziękuję bardzo, Aga. Jeśli spotkasz swojego Mikołaja, to powiedz, że bardzo dziękuję. A drugi Mikołaj przyszedł od Paprockiego i Brzozowskiego. Dziękuję wam serdecznie bardzo. Wiem, że oglądacie, więc bardzo dziękuję. Angeliki nie będziemy otwierać, szanujmy się. Chyba to jest to samo, co u mnie, ale po prostu niech ona sama sobie otworzy. Dobra, od razu przymierzam. Żeby był mudzik. Nie patrzcie, przepraszam, no nie jestem w formie, no ja wiem, ale pracuję nad nią. Już tak na poważnie, to jest pierwsza bluza z kapturem. Wesołych świąt. Fajnie, nie miałem żadnych takich świątecznych bluz oprócz swetrów, więc sztosik. I still believe, że w Mikołaja, tak? No, no, no. No tak, ja wierzę, jakby nie patrzeć.
I smile, Charlie! Charlie, smile!
Pokaż w ogóle swoje buciki, jakie ty masz fajne butki, Boże, Agi, przepiękne. Poczekasz tu chwileczkę? Poczekaj, tatuś przyniesie Harry'ego Pottera, dobra? Dobra, no. Jako że wypakowałem u kredki cały kalendarz, to mam tutaj maszynę losującą. Już idę! Maszyna losująca jest pusta, następuje zwolnienie blokady i mamy tego. Dobrze, Charlie, proszę bardzo. To jest na dzisiejszy dzień, tatuś ci wylosował. Jak się otwiera? Otwórz. <laughs> No, napatrzyła się na mnie, daj, szkoda ząbków, tatuś to zrobi, daj. Otworzyłem, ale na ślepo, nie patrzyłem, co otwieram. No i co to jest? <gasps> Pokaż, co to jest? Zgredek? Zgredek!
Nie żart!
Masz zgredek! Charlie wylosował, znaczy ja wylosowałem zgredka, chodź zobaczysz.
Nie! Cały czas czek.
<laughs>
Jezu, ale piękny!
A czemu tak lubisz zgredka?
Zawsze się, bo kocham go najbardziej z Harry'ego Pottera.
Daj, mama.
Zawsze się go bałam, jak byłam mała. To jest Zgredek! Harry Potter!
Chcesz?
Jezu, piękny jest.
Pan Harry lubi.
Jezu, tak! Musimy obejrzeć, obiecaj. Ale ładna bluza.
Ładna? A ty też masz taką samą, masz dwie. Ja też mam dwie.
No i pięknie.
I still believe. Pokaż, mogę zobaczyć, mogę widzom pokazać? Pokazuj mi. No dawaj, tylko zgredka pokażę widzom, no ale to jest mętka mała, ale to jest mętka. Pokaż, tylko pokazuję szybko, muszę widzowie pokazać, bo ona mi zabiera. Tak wygląda zgredek. Proszę bardzo, przepraszam, już nie zabieram. I jeszcze taka mała przypominajka, ponieważ mam dla was kod zniżkowy i on jest po pierwsze cały czas aktywny, minus 35% na fotoksiążki. Link macie w opisie, koniecznie korzystajcie. Tutaj wam nie pokazywałem tej książki, ale jest to moja książka już taka typowo dla mnie, bez prezentu dla nikogo. Printu napisało mi, że specjalnie dla moich widzów przedłuża czas gwarancji wysyłki. Co to oznacza? Właśnie to, że taką fotoksiążkę możecie stworzyć do niedzieli, do 23:59, czyli cały weekend i macie gwarancję tego, że dojdzie na Boże Narodzenie. Tak szybko pokażę wam jeszcze, jak wygląda w środku.
Bardzo fajne, bardzo fajne wspomnienia. Myślę, że każdy powinien taką pamiątkę, taką fotoksiążkę mieć albo komuś podarować. No i wybierajcie sobie z tych szablonów. Ja wybrałem akurat taki, ale tych szablonów jest naprawdę bardzo, bardzo dużo i każdy może sobie wybrać coś dla siebie. W międzyczasie wymiksowałem się jeszcze szybko z domu, ponieważ wczoraj jak kładliśmy się spać o tej 5 właśnie, to Angelika do mnie powiedziała, a ty o mnie, Luka, już tak nie zabiegasz. Ja mówię, kurde, ostatnio faktycznie tyle tego było czasu zajętego, tyle tych rzeczy do zrobienia, że faktycznie żadnego prezentu, żadnej niespodzianki, żadnych kwiatów, dlatego wymiksowałem się potajemnie z domu, powiedziałem, że gdzieś tam muszę jechać i jesteśmy pod Halą Mirowską, żeby kupić Angelice kwiaty, bo faktycznie, przyznaję się, ostatnio ja jestem taki, że naprawdę tyle jesteśmy z Angeliką, ja zawsze staram się ją zaskakiwać, zawsze chciałem ją zaskakiwać, a ostatnio bardzo, bardzo mało tych takich niespodzianek i to nie chodzi o materialną rzecz, tylko samą jakąś niespodziankę i to mi się od razu utożsamia z takim, wiecie, w złej kwestii starzeniem się, nie? Że faceci już przychodzą do domu, kiedy ty ostatnio mi jakieś kwiaty kupiłeś? Ja do takiego czegoś nie chcę dopuścić, więc okej, z podpowiedzią, bo naprawdę sam chyba bym nie wpadł na to przez najbliższy tydzień, bo jest taki zapierdziel, przez ten vlogmas, przez to wszystko. Ale z pomocą Angeliki przyjechaliśmy po kwiaty, kupimy mojej narzeczonej piękny bukiet. Muszę się tutaj doświetlać telefonem, zobaczcie, jak od razu trzeba w trakcie vlogmasu myśleć. Otóż kupiłem Angelice tutaj, czekajcie, o, tak będzie ładnie, 100 róż, ale chciałem kupić 100 różowych, takich ładnych, jasnych różowych, ale od razu pomyślałem, kurde, czy ona na pewno będzie zadowolona z kwiatków, ale czy nie zepsuje całej koncepcji, jeśli chodzi o dom, gdzie mamy czerwienie, biele, i postanowiłem jednak, że dla dobra vlogmasu, żeby nie było takiej różowej plamy w domu, nie wiem, <laughs> czy to ma sens, ale wydaje mi się, że ma. I tutaj oczywiście, bo jest u mnie również teściowa, to postanowiłem, żeby nie była poszkodowana, żeby nie było jej smutno, to chyba goździki. Tak mi się wydaje, więc goździki dla teściowej, róże dla narzeczonej i jedziemy. Nie wiem, czy mi się wydaje, czy z roku na rok coraz cięższe te kwiaty, ale bardzo ładnie się prezentują i dla teściowej, i dla Halinki. Także mam nadzieję, że będzie zadowolona i będzie czuła się... Dobra, do zoba. I będzie czuła się zadbana przez swojego narzeczonego. No musi, prawda? Proszę bardzo, dla mojej narzeczonej. Tylko musisz trzymać już, bo nie dam rady ich trzymać. Nie, nie te. Te. Trzymasz?
Mhm.
To są dla ciebie.
Kolega przed chwilą wyszedł.
Jak to?
No to jak mówiłaś, że się czułaś zaniedbana przeze mnie.
Naprawdę to są dla mnie?
Tak.
Serio?
No tak.
Tak?
Dla mojej jeszcze tutaj teściowej oczywiście.
Teściowej się też dostało? Zobacz, co to jest. Widzisz to?
Słuchaj.
Spójrz na to.
Słuchaj.
Spójrz na to.
Widzę piękne, widzę, widzę.
No.
Duże, co? Tak chyba mam wrażenie, że coraz większe z roku na rok one rosną, bo jakieś cięższe. A
Idziemy pod choinkę, robisz mi zdjęcie od razu, bo ja co chwilę dostaję takie kwiaty, a nie dostaję.
co?
A nie dodaję zdjęcia.
A ty też ładne, nie? Zobacz.
Dziuni, daj na chwilę potrzymać.
Kolor jaki.
Mama co roku miała większy bukiet.
Chciałem ci kupić duże różowe, ale postanowiłem, że do vlogmasowej scenerii nie będą pasowały.
Piękne, dziękuję bardzo. Jestem w szoku. Nie spodziewałam się.
Ja też.
Też jesteś w szoku?
Oczywiście, że jestem w szoku.
Pyszne jedzonko już jest, mysza.
Nie przypuszczałem, że taką dobrą kaczkę zrobisz. No nieprawdopodobnie, jestem w strasznym szoku.
Zazdrośnik, babcia, zobacz. Musisz pożyczyć na chwilę.
Tak? Oddasz babci?
Zaskoczenie, prezent się uda. Teraz jadę do domu po Adriana, ponieważ on robi coś, nie powiem co, bo pewnie dowiecie się od niego. Jakiś tam pomaga po prostu dla domu dziecka i ja mu chcę w tym pomóc. Do tego ja dzisiaj, znaczy ja ostatnio już też pomogłem inną taką inicjatywę wsparłem, później wam o tym opowiem, więc bardzo się cieszę. Jest taka magiczna, świąteczna, pomocna atmosfera i o to mi chodzi.
Co tam robisz, mysza?
Co?
Co robisz takiego?
Robię kompot z suszu, ponieważ moja rodzina...
Znowu?
No, <laughs> ponieważ rodzina moja mnie wykolegowała. Mówiłem to, już pokazywałem widzom. Tyle Angelika z Szarlotką mi zostawiły.
Ja chciałam powiedzieć, że ja wypiłam pół szklanki, a później Szarlotka bardzo mnie prosiła, więc nalałam jej drugie pół.
Tyle! No zresztą widzieliście.
Wypiła też...
I wcześniej ja ci polałem i wcześniej też polałem Charlie. I tylko Aga troszkę, więc całą butlę.
Ja pół.
Tak. Znaczy ja nie żałuję oczywiście, brawo, ważne, bo dużo ludzi pisało, że nie, wyjdzie za mocne. Jak wyszło?
O Jezu, pyszne.
Tak?
Mamo, powiedz. Ale ja nawet się, powiem szczerze, że nawet nie wiem, wiele razy piłam taki, to jest kompot z suszu?
Dziękuję.
Tak.
Kompot i niektórzy robią za mocno, a ty zrobiłeś taki słodki, taki
Pachniał tak.
Dobry, nie?
idealny, naprawdę.
Ale nie był za mocny, żeby taki skoncentrowany.
Nie, w ogóle nie był.
Tak. Także robimy tak. Dzisiaj to samo, plus...
A ja proponuję jakiś wielki gar. <laughs>
No właśnie, ale wiesz, przepis jest na tyle, więc nie chcę kombinować sam. I zamarynowany schab.
O tak.
Jeden dla Wojtusia z Popielnika, a drugi dla nas. Taki jest plan.
Super, cudownie, ja uwielbiam. Kiedy robiłeś dzisiaj, tak?
Nie, wczoraj wieczorem.
Uuu, to dobrze zamarynowany jest.
Tak, tak. I robimy, także wigilijne, znaczy nie wigilijne, świąteczne.
Kiedyś będziesz dziadzio Luka.
Ja kiedyś, Andrzejko, pamiętasz, jak kupiliśmy kiedyś książkę Przetwory na zimę?
<laughs> Już wszystko opatentujesz.
Taką miałem motywację, żeby zrobić, ale kiedyś jak będziemy mieli dom, to będziemy musieli mieć spiżarnię.
I na tym się skończyło, już chyba się nawet zgubiła. Mhm.
I w tej spiżarni będziemy mieli... A, zobaczysz, Halina, na starość my będziemy szczęśliwi.
A teraz...
Znaczy nie. <laughs> To zabrzmiało.
<laughs>
Ogólnie też będziemy szczęśliwi. Dobra, robimy. Także zaczynamy robotę już z kompotem, nie będę się powtarzał, bo widzieliście ostatnio. Tutaj mamy już zamarynowane schaby.
Powinniśmy kupić, albo zrób razy dwa wszystko.
Dobra, nie, nie podwójno, bo to wtedy pęcznieją mocno. Zrobię dwa garnki, tak samo, na dwa przepisy.
No.
Dobra, to wszystko marynowane w różnych tam przyprawach, jakichś do mięs, ziołach prowansalskich, majeranek, te sprawy. I nadziewamy tylko suszoną śliwką i do tego nadziewamy też czosnkiem.
Mamo, a może trzeba jakoś wydusić te Owoce, no bo skoro jedna tylko buteleczka się...
Się wpierdziela mi. To jest Angelika, która wpierdziela mi się w przepis.
No bo Luka gotuje cały garnek i po tym garnku...
Słuchajcie, prezentuję. To nie mówię do ciebie, ty nie, oczywiście, Angelika.
Nie, mówię, będę czekać. Po całym garnku jedna taka buteleczka wychodzi płynu.
Ja na oko wszystko robię.
Tak, robimy, spoko.
Ale więcej.
Ja zrobię więcej ogólnie. Żartuję, Angeliczko.
Nie, teraz już nie będę z tą kolorować.
Agnieszka, zareaguj.
Idę spać.
Jezu, co masz tutaj? Zobacz, zobacz, tylko robię.
Zaczynamy. Tak, pewnie, że nie. Oczywiście.
When everything is white, glimmering silver white, and stillness fills the night, it's Christmas, a winter wonderland, a snowball in each hand. Take me
I jeszcze jakby ktoś nie zauważył, to byłem u barbera i śmieszna sytuacja jest taka, że nie chciał mnie przyjąć. Umówiłem się z nim na godzinę 18, przyszedłem, a w całym salonie, w całym tym miejscu jest ciemno, nie było światła i powiedział mi, no, że sorry, ale no nie zrobi mi tego, bo przecież no nie ma światła po prostu, to jak ma mi fryzurkę zrobić, ale przekonałem go, powiedziałem spoko, biorę to na swoją odpowiedzialność i zobaczcie, jak to wyglądało.
Czyli taka sytuacja.
Tak, dokładnie. Mam barbera, który ścinał mnie w ciemnościach tylko z latarką, z iPhone'em, ale wydaje mi się, że wyszło nie najgorzej. Potrzebowałem tego, ponieważ jutro są Michaela urodziny, w sensie świętujemy je i chciałem dobrze wyglądać, bo już byłem zdecydowanie zapuszczony i uważam, że ogólnie jest świetnie. A jeszcze jak popatrzeć na to, że było w ciemnościach, to jest w ogóle chyba fryzura świata.
Czy ja będę mogła dzisiaj już to zjeść, czy jeszcze nie?
Tak, dzisiaj będziesz testerem w jednym wypadku, w jednym momencie.
Ostatni raz jadłam to chyba, nie wiem, z rok temu.
No właśnie to jest taka esencja i pokazanie, jak przestaliśmy gotować, nie? Bo to były nasze takie, znaczy moje popisowe danie i przestaliśmy, ale dzisiaj jesz to, czy z chlebkiem, czy jak chcesz i popijasz kompotem z suszu. To jest moje zadanie na twoją kolację dzisiaj.
Tak. Super, a zobacz, jaką ci zrobiłam herbatę. <coughs> Przepraszam. O Jezu. Zobacz, jaką masz świąteczną herbatkę.
Właśnie bardzo gorzka, nie? To słodziłaś w ogóle czymś?
Tutaj, bo ta jest twoja.
O, to, która ta jest moja?
Ta, jest więcej soku. Zdróweczko. <laughs>
away, Christmas Day. There's joy in the air, families near. We give thanks for this past year. Oh, nothing comes.
Oceń. I dolicz do tego, że będzie bardzo zimny.
Bardzo dobre.
O, tylko ciepły jest trochę. Gorący.
Nie jest. <laughs> Gorące?
Albo niedobre. <laughs> Gorący, mama. Jezu, jak od razu dwie.
Tak?
O Jezu, Luka.
Dawno nie jedliśmy, nie?
Musisz być od cholery zakochany.
Dlaczego?
Ale tak bardzo mocno.
Że za słono?
Jest taki słony, ale...
Ale nie, to powiesz co, to posoliłem. Myślałem, że będzie lepszy. To w sensie on nie jest taki z patelni, <laughs> z piekarnika.
No właśnie, bo coś sól poczułam.
No.
To posoliłeś?
Tak. Bo uważam, że będzie lepsze. Czyli nie?
Bardzo właśnie.
Tak?
Męża przyszłego.
Dlaczego? Że co?
Może mi tak gotuje.
Właśnie nie gotowałem tyle czasu.
Ale zajebisty myszanie. Lepszy.
<laughs> Naprawdę?
Tak. Jak jem, to czuję się, jakbym była na jarmarku. Taki smak.
Tak!
Taki wędzony.
Dobra, to elegancko. To się cieszę.
No, super. Ta. <laughs>
Dobre? <laughs> To jak się...
Pycha.
O, i tu mój tester jeszcze ostatni. Jakie dobre. Dobre? Pyszne. Tak. Jaki piękny, naprawdę bardzo mocno energetycznie, dobry, piękny koniec dnia. Schab wyszedł. Kompot jest lepszy, uważam, bo teraz jeszcze wypiłem go troszeczkę bardziej zimnego i jeszcze lepszy niż był. Angelika zrobiła mi tutaj kąpiel, odpaliła, widzę, bo przed chwilą ona się kąpała, peanut butter. Sztos. Naprawdę, jeśli chodzi o ten czas zimowy, bo wiem, że te mulled wine i te jabłko, że tego już nie ma, bo jest praktycznie wyprzedane. Naprawdę, jeśli chcecie takiego ciepłego, fajnego, takiego przyjemnego zimowego zapachu, to peanut butter jak najbardziej się w to wpisuje. Nie wszyscy wiedzą, bo nie wszyscy to wąchali, ale naprawdę to nie jest takie masło orzechowe kulinarne, że pachnie masłem, tak jak to masło do jedzenia. Też od razu powiem, że na hasło ciasteczko, tak, widzicie, akurat ulałem niunię, więc nie mogłem jej pomóc w wyborze tego hasła. Angelika wybrała hasło ciasteczko, daję wam to, pamiętajcie, ciasteczko, <laughs> minus 15% na wszystko w Twinkle Candle z wyłączeniem zestawów, czyli zestawów nie, ale wszystko resztę minus 15% macie na hasło ciasteczko. No i co, serdecznie zapraszam do zakupu. Pamiętajcie, te peanut butter, naprawdę, jeśli ktoś ma peanut butter, to proszę też piszcie w komentarzach, jak wam to siedzi, bo mi bardzo. Ja się z wami żegnam. Myślę, że pójdę spać za około godzinę, bo jeszcze mam chwilę spraw do załatwienia, a jest godzina 1:10, także rekordowo dzisiaj o drugiej, bo Niunia śpi, mam nadzieję przynajmniej. Widzimy się w kolejnych filmach, niech dzieje się magia, siema, nara!
Silent night, holy night, all is calm.